Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś przygotowałam dla Was karkówkę po cygańsku. To mój kolejny pomysł na przepyszny obiad. Karkówka wychodzi mięciutka, soczysta, do tego warzywa i przepyszny sos. Ja obiad podałam z ziemniakami i surówką. Ja mam obiad na 2 dni. Zrobiłam więcej. Serdecznie polecam. Zróbcie na obiad. No to zaczynamy od karkówki. Pokroiłam w plastry. Można delikatnie rozbić. I dodaję tradycyjne przyprawy. U mnie jest to sól, pieprz, może być papryka słodka czy przyprawa do karkówki. Takie danie możecie też przygotować na przykład ze schabu. Może być też inne mięso, nawet filet z kurczaka. Ja dzisiaj wybieram karkówkę. No i kiedy mięso już przyprawimy, obtaczam z każdej strony w mące i obsmażam na mocno rozgrzanym oleju z każdej strony kilka minut. Teraz robimy nasz sos. W misce mam już wodę, około szklankę. Dokładam ketchup, u mnie łagodny, ale może być pikantny. Kilka łyżek, przecier pomidorowy, 2 ząbki czosnku. Następnie dodaję odrobinę octu, cukier i przyprawy. U mnie papryka słodka, sól, pieprz i wszystko dokładnie ze sobą mieszam. Sos jest gotowy. Piekarnik nagrzewam na 220 stopni. Przygotowuję naczynie do zapiekania. Delikatnie go natłuszczam i wykładam karkówkę podsmażoną i kolejne składniki, czyli pieczarki, cebulę, paprykę, u mnie czerwona z żółtą. Wszystko pokrojone w słupki. Jedynie pieczarki w paseczki, świeża natka pietruszki, jeszcze dodam przyprawy, sól, pieprz. No i wystarczy tylko wylać sosem po całej powierzchni mojego dania. I tak przygotowaną karkówkę z warzywami i z sosem będziemy zapiekać około 40 minut pod folią, a jeszcze ściągnęłam, bez folii dopiekłam 10 minut, ale należy sprawdzać karkówkę, czy jest mięciutka. Tak jak widzicie, przykryłam folią. No i po około godzinie mamy obiad gotowy, wszystko jest mięciutkie. Tak jak wspomniałam, obiad podałam z ziemniakami, z surówką, jest naprawdę przepyszny, polecam, zróbcie koniecznie.